Witam wszystkich na moim kanale. Chciałbym wam pokazać, jak wygląda w tym momencie produkcja z mojego off-grida, w sumie hybrydy. Tak wygląda wyświetlacz na falowniku, sześć i pół kilowata z paneli, dwa i jedna dziesiąta kilowata praktycznie w baterię. Na dom grzeje się jeszcze woda w, yy, przez pompę ciepła, tysiąc sto czterdzieści pięć watów, pięćset idzie w sieć i ładuje się auto prawie dwa i pół kilowata. Także tak to wygląda. Temperatura z mojego chłodzenia, które wczoraj wrzucałem na kanał, trzydzieści dziewięć stopni. Ma radiator na trzydzieści sześć jest ustawiony. Trochę zmieniłem na niższy pułap temperaturowy. No, mniej więcej tak się utrzymuje. Jak będzie za mało, to zmienię zasilacz na dwunastowoltowy, bo tym, przy tym sześciu, sześciowoltowym te wentylatorki dwunastowoltowe się wolniej kręcą. Są cichsze, ale, ale troszkę słabsze chłodzenie. Także tak to wygląda na, na ten moment. Pozdrawiam.